Cześć, jestem Michał.
Cześć, jestem Radek i dzisiaj dowiecie się czegoś nowego o Power Appsach.
Radku, rozmawialiśmy poprzednio o sztucznej inteligencji w PowerApps i mam dla Ciebie takie zadanie. Otóż prowadzę sklep z motorówkami. Nikt o tym nie wie. Chciałbym pomóc moim klientom w dokonaniu właściwego wyboru. Mam sklep internetowy, ludzie wchodzą do tego sklepu, oglądają różne modele motorówek i ja mam kłopot. Mam bardzo mały zespół sprzedaży, a mnóstwo osób odwiedza moją stronę internetową, więc dział sprzedaży nie wie, do kogo w pierwszej kolejności zadzwonić. Czy mógłbyś mi jakoś w tym pomóc?
Tak, Michale, myślę, że do tego możemy wykorzystać Power Appsy. Mam tutaj, zobacz, zebrane informacje z naszego sklepu internetowego, czyli informacje o naszych klientach, osobach odwiedzających. Wiemy, kto kiedy wszedł na naszą stronę, jakie podwitryny oglądał, jakimi produktami był zainteresowany i ile czasu przebywał na poszczególnych zakładkach. I co jest istotne, w tym zbiorze danych mamy też informację, czy ten dany klient był faktycznie dobrym klientem, czyli ile na przykład od nas produktów kupił.
Czyli to są dane historyczne i moglibyśmy teraz użyć funkcji przewidywania, żeby dla każdego następnego klienta, który odwiedzi stronę, zgadnąć, ile zostawił u nas pieniędzy?
Dokładnie tak. Czyli mając już ten zbiór danych wprowadzony w Power Appsach, możemy wykorzystać kreator nowych modeli przewidywania. Tutaj mamy przykład właśnie takiego kreatora. Wybieramy opcję przewidywanie, wpisujemy tutaj
Sklep z motorówkami.
sklep z motorówkami, klikamy utwórz. No i oczywiście naszym wejściowym zbiorem danych będzie ten zbiór danych historycznych, tak żeby na podstawie tego zbioru nasz model się nauczył przewidywać czy klasyfikować naszych klientów w przyszłości. Czyli w momencie, gdy tutaj, zobacz Michale, wybieram z naszego modelu danych jednostkę, czyli tabelę z opisem naszego klienta, a następnie wybieram pole, które będę przewidywał, czyli w tym przypadku będzie to po prostu klasyfikacja tak, nie, czy dany klient jest dobry.
Ale przedmiotem przewidywania jest po prostu obroty klienta.
Tak jest. Możemy na tej podstawie potem określić po prostu, czy dany klient jest no, dobrym klientem, prawda, zapewni nam dużo przychodów, czy kupi dobre produkty na przykład z listy premium, czy to jest taki przeciętny klient, który wszedł tylko, żeby obejrzeć produkty i poszedł gdzieś indziej szukać, tak?
I rozumiem, że musisz wskazać, które dane są rzeczywiście potrzebne do analizy. Czy może sztuczna inteligencja mi jakoś pomoże zgadnąć, co właściwie jest ważne i co jest dobrym wskaźnikiem prognozującym zachowanie klienta?
No w tym przypadku nasz kreator pyta się użytkownika o wybór listy zmiennych, czyli tych atrybutów, które opisują naszego klienta. I tutaj z tej listy po prostu zaznaczamy poszczególne pola, które potem mają wytrenować nasz model. Metodą prób i błędów oczywiście możemy takich podejść zrobić kilka i wybrać ten model, który będzie z tym zbiorem danych wejściowych faktycznie najlepszy w tym przewidywaniu.
Ale zgaduję, że wystarczy, że wykreślimy te pola, które są ewidentnie bez związku z prognozą wartości klienta i może tych pól być znacznie więcej, a sztuczna inteligencja pomoże mi ustalić, co rzeczywiście jest potrzebne.
Tak jest. To jest bardzo ważne, żeby wyeliminować te zmienne i atrybuty, które faktycznie nie wnoszą nic do tego, czy dany klient jest dobrym czy złym, ponieważ one wprowadzają tylko chaos w tym momencie. No i dzięki temu, przechodząc dalej, trenujemy nasz model i w kolejnym kroku możemy wykorzystać ten model w naszej aplikacji. W momencie, gdy wprowadzimy dane o nowym użytkowniku, który wszedł na naszą stronę, system automatycznie zrobi predykcję, czy dany klient jest dobrym czy złym klientem. Tak?
Domyślam się, że mógłbym wtedy użyć Flow, żeby za każdym razem, kiedy taki klient wypełni na przykład formularz kontaktowy i ten formularz, będziemy mieli te dane, będziemy mogli przeliczyć, jaka jest prognoza wartości klienta i na przykład zdecydować, czy numer telefonu wyślemy od razu handlowcowi i poprosimy o pilny kontakt zwrotny z klientem, czy na przykład wyślemy klientowi e-maila z podziękowaniem za zainteresowanie i zapytamy, jakich informacji potrzebuje, po to, żeby to była taka mniej pilna ścieżka.
To dokładnie tak. To jest tak, że my możemy nasze zasoby w organizacji dostosować do tego, z jakim klientem mamy do czynienia. Czyli nie musimy zbędnie angażować pracownika, żeby wysyłał rozbudowaną ofertę w momencie, gdy to jest klient, który i tak nie ma zamiaru od nas kupić takiej motorówki.
Dobrze, czyli mamy teraz zakończony proces szkolenia modelu tej sztucznej inteligencji. Skąd ja wiem, że przewidywania, które on mi dostarcza, są wartościowe?
Już w samym opisie modelu mamy taką informację, w ilu procentach przypadków ten model po prostu był nieomylny. Czyli na podstawie danych historycznych wiemy, no, jak efektywnie to faktycznie przewiduje na podstawie atrybutów wejściowych. I ta informacja jest dla nas kluczowa. W przypadku, gdy byłaby zbyt niska, no, sugeruję, żeby dobrać jeszcze raz te zmienne wejściowe, bo być może jakąś istotną informację pominęliśmy. Tutaj możecie też zobaczyć właśnie, jaki jest wpływ wartości wejściowych na wynik przewidywania, czyli tą wartość wyjściową i te najbardziej istotne atrybuty na pewno musimy umieszczać w tych modelach.
Natomiast ten wynik, który tutaj mamy, 61%, jest właśnie istotny i decyduje o jakości modelu. Także im lepszy model, prawda, tym lepsze przewidywanie i tym lepiej dostosowujemy naszą organizację, optymalizujemy ją do tych naszych potrzeb sprzedażowych.
Dobrze, ale co oznacza 61%?
To oznacza, że w 61% przypadków nasz model wytypował poprawnie, czyli w tych scenariuszach dla tych klientów podjęliśmy no, dobrą jakby akcję marketingową po wizycie na stronie.
Czy mógłbym na przykład wydobyć więcej informacji z mojego sklepu internetowego i sprawdzić, czy te informacje dadzą mi podwyższony wskaźnik skuteczności tej predykcji?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Ten model możemy wzbogacać o dodatkowe atrybuty, dodatkowe informacje o naszym kliencie, ponieważ pełny profil opisujący tego naszego użytkownika z reguły zwiększa prawdopodobieństwo, no, przewidywania jego zachowań. Także to są typowe wzorce, które są powtarzalne i na takiej podstawie działa machine learning właśnie w obszarze zarządzania klientami.
Zobaczcie więc, jeżeli macie w waszej firmie zgromadzone dane dotyczące procesów obsługi klienta, serwisowania maszyn czy procesów technologicznych, możecie ich użyć do prognozowania w PowerApps.
Tak jest. I o prognozowaniu i Power Appsach więcej znajdziecie w materiałach w opisie filmu. Zapraszamy Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia.
Do widzenia.